Cześć! Słuchajcie, dzisiaj zajrzymy do Laury od Retronics. Co się będzie działo w środku? No, zaraz się dowiemy. A Tarynka jest już gotowa, zwarta i chętna do działania. Także damy jej jeszcze chwileczkę odpocząć, a w tym czasie zajrzymy, co mamy w pudełeczku. No i proszę bardzo, mamy Batmana i mamy, słuchajcie, Laurę, a w środku w Laurze mamy na pewno cartridge, co nas bardzo cieszy, bo to będzie oznaczało szybkie wejście we właściwy port. Czyli tu. Co mamy poza tym? Mamy poza tym <clears throat> no, mięciutko. Całkiem spory obrazek. Można sobie przykleić. Na przykład na ścianę. Albo u mechaników można zostawić. Z drugiej strony mniej wyględny chłopak. Do tego mamy standardowo, jak